Więc witam, towarzysze, jestem na innej demonstracji pierwszomajowej w Lipsku. Nie za bardzo rozumiem, doszło do pewnego nieporozumienia tutaj z towarzyszami. To jest jakaś zupełnie inna demonstracja, jakaś takich radykalnej młodzieży ubranych na czarno, zresztą sami zobaczcie. O, przepraszam. Więc jak pewnie widzicie, jest tutaj dość duży meeting, tam ludzie się zbierają, wszyscy na czarno, tam jest troszkę czerwieni, troszkę czerwonych flag, jest MLPD, są jakieś inne takie ten. Więc to takie... Więc mamy właśnie nastrój jakiegoś takiego ulicznego radykalizmu, no przypomina to jakąś sektę, jakąś subkulturę czy coś. Więc właśnie towarzysze mieli mi wytłumaczyć, o co tu chodzi, ale oni właśnie tu weszli rozdawać ulotki, więc jestem troszkę zagubiony. No ale no średnia wieku to jest mniej więcej, no ja jako 40-latek czuję się tutaj troszkę stary, no. Troszkę tak jak właśnie, jakbym do przedszkola przyszedł. No ale no spróbuję tutaj, towarzysze, coś dla was wyciągnąć, no. No cóż, towarzysze, nie jest łatwo tutaj zrozumieć, o co tu chodzi. Nie dość, że nie ma tu żadnych transparentów, to znaczy nie ma transparentów, nie ma ulotek, więc człowiek, który nie zna niemieckiego, nawet nie ma z kim jak zadać pytanie. No, zakładam, że ludzie, którzy 1 maja organizują jakiś wiec, mają dobre chęci. No, ale no, w sumie ogólnie bardzo dziwne to towarzystwo. Więc odnoszę wrażenie, jako osoba mająca na sobie czerwoną bluzę, że to nie pasuje. No, jest chyba wiele rzeczy, które no, tu nie pasuje. No, nie pasuje tutaj jako no, osoba starsza w czerwonej bluzie, robotnik, ojciec, mąż, no i przede wszystkim jako osoba, która nie rozumie, co oni mówią. No ale dobra, no. Jeszcze krótki przegląd, co tam jest, żebyście widzieli. Oni chyba gdzieś będą iść, ale ja się z tego wymiksuję, no. Myślałem, że na jakąś ciekawszą pikietę idziemy, no więc porażka. Tak jak ten pierwszy pochód, no były plusy, były minusy, ale ogólnie oceniam na plus, zwłaszcza na plus oceniam późniejsze rozmowy, które się odbyły. To tutaj ten pochód to, no nie wiem, jakiś dom wariatów, no.